Głos kontaktowy łyski składa się z krótkich, gwałtownych, lekko gdaczących sylab. Wydawany jest w różnych sytuacjach zwykle przez spokojnego ptaka w czasie żerowania na otwartej wodzie. Gdy dochodzi do konfliktu między sąsiadami, możemy usłyszeć odgłosy uderzeń nuko wodę. i pogoni za rywalem. Zaniepokojony ptak pływający wśród szuwarów także wydaje krótkie, gwałtowne sylaby, lecz dużo wyższe, brzmiące niemal jak uderzenia łomem w marmurową płytę.